Cześć, z tej strony Szaman. Przepraszam Was, że tak okropnie długo nie nagrywałem. Miałem małą przerwę, no dużą przerwę. I będziemy nagrywali o kartach, a dokładniej o sztuczkach magicznych z kartami. Dzisiaj pokażę Wam jedną sztuczkę i w następnych filmach będą kolejne. Ok. Teraz Wam zaprezentuję tą sztuczkę. Proszę Was, żebyście powiedzieli w dowolnym momencie stop. Tutaj? Ok. Ja się odwracam, Wy zapamiętajcie tę kartę. Już? Ok. Położę kartę tutaj i talię do góry dam na dół. I teraz będę próbował szukać waszej karty. Ok? Ok, gotowe. I teraz proszę powiedzieć, jaka jest wasza karta. Czy wasza karta to dwójka karo? Jeżeli tak, to proszę zobaczcie. D, W, U, I, K, A, K, A, R, O. Czy to jest wasza karta? Jeżeli tak, to znaczy, że sztuczka się udała. Zbiorę teraz karty i dam do talii. I teraz pora, żeby wytłumaczyć Wam sztuczkę, którą właśnie zaprezentowałem. Tak naprawdę nie ma w tej sztuczce żadnego ogromnego sekretu, żadnej magii. Wystarczy dobra pamięć. Popatrzcie. Mówicie widzowi, proszę powiedz stop, kiedy będziesz chciał. Widz mówi stop. Wyjmujecie kartę z dołu. Mówicie mu, zapamiętaj tę kartę. Ja się odwracam. Odwracacie sobie. Odwracacie się. Żeby widz nie widział, patrzycie na kartę na dole. W moim przypadku to jest Joker, więc będzie bardzo łatwo zapamiętać. Widz mówi, ok, zapamiętałem. To jest król koniczynka. Kładziecie ją na wierzch. I tu jest nasz Joker. Dolną połowę dajecie na dół i już wiecie. Mówicie, że teraz staram się zapamiętać waszą kartę. Szukacie Jokera. Nie wiecie, jaka to jest jego karta. Szukacie Jokera.
Macie Jokera, więc znaczy, że to jest jego karta. I zgadza się. Król koniczynka. I teraz sobie odliczajcie. Tą talię odkładacie. K, R, U, L, K, O, N, I, C, Z, Y, N, K, A. Resztę kart dajecie na spód. Bierzecie drugą połowę tu. I pytacie się, czy wasza karta to król koniczynka? Tak, i gotowe. K, R, U, L, K, O, N, I, Cz, N, Y, N, K, A. I gotowe. Jak widzicie, jest to bardzo prosta sztuczka, ale bardzo efektowna. Jeżeli pokażecie to swoim znajomym, mogę się założyć, że będą bardzo zadowoleni i zaskoczeni. I na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Cześć.